Siemano, tutaj Loczek, specjalnie dla kanału Pro Gaming Montaż. Pewnie myślicie, znowu TDM, znowu jungle, znowu kosmiczna ilość zabójstw z Huey. I powiem wam znowu, to prawda. Nie powiem, jaki ten był score. Był bardzo wysoki. No nie dorównuję mojemu koledze z forum, który narąbał 62-0, bo kilka razy padłem. No i przez to, że mam killstreaki do kitu, którymi są Radar, Blackbird oraz Huey. Ja bym miał Hinda, pewnie by było powyżej 60. Tak jest troszeczkę mniej. No więc już macie przedsmak tego, że narąbię tym Huey za 30 kill. A w przeciwnym teamie i w moim teamie są same debile. No, powiem coś o mapce jungle. Rosną w niej drzewa. Dobra. <laughs> Nie no. Mapka jungle ma to do siebie, że jest bardzo odkryta. I najlepiej właśnie mieć Huey, Hinda, bo przeciwny team no, nie ma co zrobić. Bardzo dobrze gramy dominację lub innego TDM-a. No i poważnie, przeciwny team to sami idioci. No, w tym meczu miałem kilka śmiesznych sytuacji, na przykład o ta. No, że tu jakiś już, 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 już gonił, już gonił, ale mu się nie udało. No i Blackbird jest. Właśnie dobrze, że go teraz puściłem, bo tu już tu ziomek się skradał. Ale jest Huey. No i właśnie, nabiję tą serię 10, którą bym miał już, Hinda. No i by się działo. I film był o wiele krótszy. No szybciej bym ich skosił. Tam jeszcze ktoś w oddali się czai. No, podniosłem AK z celownikiem refleks. Bez sensu jest ten celownik. Znaczy, celownik jest sam sobie dobry, tylko nie czuję większego z nim przybliżenia niż między tym koliminatorem, a zajmuje więcej przestrzeni i mniej widać. Tutaj jest spot, mój ulubiony, za tym kamyczkiem. No właśnie, gdzie się cofam. Bo można ładnie. Nie mówię o kampieniu, bo nie lubię siedzieć długo w jednym miejscu, a tutaj też przysiedziałem, bo widzę ich na Blackbeardzie, że siedzą, ale jakoś nie udało mi się ich ściągnąć. Właśnie, hitmarkery, masa hitmarkerów. Granat leciał, uciekłem, no ale G11 bardzo celny koleś mnie ściągnął. No i bierzemy się do eksterminacji moim Huey. Tu przyspieszone tempo, no bo nic ciekawego. Od jungle widzieliście to pewnie tysiące razy, jak ludzie ściągają na jungle mnóstwo ludzi. Ludzie, ludzi, no. A więc mam już chyba 35 do 1, a cała drużyna 47.
Spy plane standing by.
No i widzicie, znowu radar, dead.
Spy plane ready for deployment.
Ja mam perki, jak widzicie, Wojak, Zwinne Ręce Pro oraz Hacker Pro. Wojak Pro bardzo się przydaje. Można na przykład na Free for All paczki nie lubię używać, no bo bardzo łatwo widać, gdzie leci, bardzo łatwo ją ukraść.
Ale na TDM-ie wiem, że pamiętam, że kiedyś przed patchem, pierwsze jak <laughs> zaczynało się Wojaka Pro, brało się wieżyczkę sam, pakę oraz działko. Jeszcze było tak ustawione, że Wojak Pro zmieniał zawartość paczki zawsze na lepszą. Czyli to działko, które było za 6 czy tam za 7 ofiar, zmienialiśmy już na co najmniej Blackbearda, Huey, Hinda lub psy. No lub jakieś tam Valkyrie, ale przeważnie był Huey. Pamiętam, że miałem mecz, że z trzech paczek wszystkie trzy zamieniłem na Blackbearda.
Spy plane standing by.
Ale no dobra, zmienili to po którymś tam patchu z kolei, że tylko paczkę można zmieniać, ale mogli już zostawić, że chociaż zostaje, że zawsze na coś lepszego. No bo mamy na przykład, spada mi helikopter Cobra, no i zmieniam go, no myślę, dobra, że spadła, myślę, zmienię go na Blackbearda czy innego chopera, a tu zmieniam na moje.
We're close to victory. Hold the line.
Tutaj zabrakło mi ammo, myślałem, że coś koleś ma, o tu właśnie fail. I głupi napalm mnie ściągnął. Tak by był drugi Huey i myślę, że doszedłbym do tych 60 killi.
SR-71's in
No już tam mecz, 10 killi zostało do końca, więc wam powiem, że miałem wynik 51 do 6. No. Używam jeszcze Semtexa lub Tomahawka bardzo często. Choć na tej mapie Tomahawkiem bardzo trudno trafić. Oczywiście Tomahawkiem mówię o trafieniach z dużych odległości, a Semtexem za budyneczek można ładnie sieknąć. No tutaj dead, oczywiście piękny AK-74U. Lepiej niż nie mogło. Dobra, jeszcze zostało 5 killi, jeszcze chyba raz tam padnę. Aha. Czujnik pulsu, którego używam, bardzo jest przydatny. Chyba że ktoś ma hakera pro, ale rzadko się zdarza, żeby ludzie mieli hakera pro. No zdarzają się oczywiście przypadki, ale wstawimy sobie czujniczek gdzieś w rogu i widzimy, że resp się przesunął, a my możemy spokojnie nie bać się o plecy, bo wiemy, że nikt nam na plecy nie zajdzie. Tutaj jeszcze jeden dead od tego samego gościa, z tej samej broni, który jest cudowny AK-74U. Tutaj i mój kill na sam koniec. Duża ilość punktów. No, dziękuję bardzo. 51 do 6. Pozdrawiam.